Siemano widzowie, ja jestem Aleksvio piętnaście i witam was w kolejnym shorciku na moim kanale. Moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, że nowe filmy będą się pojawiać teraz od trzynastego października. Będę wracał do nagrywania kolejnych filmów, bo e, chyba widzieliście y, nowe shortsy na moim kanale, czyli ten wewnątrz Biedronki w Maleksowie. No i jakiś tam shorcik ze Steve'em, jak ukradł bank. Więc jeżeli jeszcze nie zobaczyliście tych shortów, shorcików, to koniecznie oglądajcie. Chciałem wam powiedzieć również, że filmy będą się pojawiać teraz w poniedziałki i w środy o osiemnastej, w czwartki o szesnastej trzydzieści, a w soboty o godzinie piętnastej, więc możecie napisać w komentarzach wasze propozycje na filmy. A, i chciałbym powiedzieć, że będą też live'y. Live'y będą się pojawiać co każdą niedzielę o godzinie może o siedemnastej trzydzieści mogą być jakieś live'y, więc okej. Więc moi drodzy, widzimy się trzynastego października z jakimś nowym filmem, z jakąś fajną grą na telefon, więc możecie mi polecić fajną grę na telefon. A ja co? I moi drodzy, próbujcie dobić do końca października, próbujcie dobić dwieście subów, bo to jest bardzo ważne. Ja mam sto czterdzieści cztery i jeżeli będzie dwieście subów na moim kanale, to moi drodzy, nagrywam długo wyczekiwaną serię Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Czekajcie, muszę se grzywkę poprawić. No i co? Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam również na mój drugi kanał Aleksio Plus. Tam yy, nagrałem ten pierwszy testing, czyli South Signals od Winiary. I ten pierwszy poradnik z Windowsa siedem, czyli jak tworzyć, yy, dodać skróty na pulpit, yy, jak dodać skróty programów na pulpicie, więc musicie sobie obejrzeć te filmiki. No i co? Trzymajcie się i widzimy się w następnym filmiku, a także w następnym shorciku. Trzymajcie się, pozdro i ciao!